Szczęść Boże! Tu, gdzie jestem, w Afryce, ludzie używają takich specyficznych misek i kubków. To się nazywa kalabasa i to jest roślina, która wygląda troszkę jak dynia. I kiedy się ją wydrąży, wysuszy, można właśnie używać ją jako miska, jako kubek. Tak ludzie piją, tak jedzą. <laughs> Są też dużo większe, w których kobiety noszą wodę. Są też malutkie, takie jak małe miseczki. Także w taki sposób ludzie mają takie ciekawe, naturalne miski <laughs> tutaj w Afryce. Dzisiaj w Słowie Bożym słyszymy, że jaką miarą wymierzycie, taką miarą wam odmierzą. I tak sobie pomyślałam, że to może dobry obraz. <laughs> Takie kalabasy mogą być małe i duże. I nasza miara, miara naszego serca, naszego dawania innym i przyjmowania od innych, może też być mała albo może być duża. I to do nas jakby należy to, czy od nas to zależy, czy chcemy dawać innym dużo i dzięki temu też otrzymywać, czy się zamykamy i tak trzymamy dla siebie. Kiedy słuchamy Słowa Bożego, to też lepiej je rozumiemy, kiedy jakieś inne fragmenty Biblii nam wyjaśniają to, co właśnie czytamy. I im bardziej znamy całe Pismo Święte, tym lepiej rozumiemy każdy jego fragment. Tak słowo się wyjaśnia przez słowo. Im bardziej Pana Boga znamy, tym bardziej Go też rozumiemy. Choć w pełni zrozumiemy Go dopiero w niebie. Na to będziemy mieć całą wieczność. No i dzisiaj, jak tak słucham tego słowa, to przychodzą mi też inne słowa z Pisma Świętego. Pierwsze takie, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Drugie też takie, że co byście chcieli, by ludzie wam czynili i wy im czyńcie. Myślę, że to taka jest prosta prawda, ale często o tym zapominamy i w takiej relacji do Pana Boga i do innych. Chcielibyśmy być kochani, <laughs> chcielibyśmy dostawać od innych, być rozumiani, podziwiani, a już czasem trudniej nam dać to komuś drugiemu. Zwłaszcza jeśli jakoś jest trudno, jeśli kogoś za bardzo nie lubimy. <laughs> I tak samo w relacji do Pana Boga. Chcielibyśmy zawsze czuć się kochani przez Niego, zawsze wiedzieć, że jest obok, zawsze mieć taką silną wiarę. A kiedy mamy dać coś z siebie, więcej się pomodlić albo jakoś się przełamać w czymś, być wiernym jakimś swoim postanowieniom czy przykazaniom, to często dużo trudniej nam to przychodzi. A taką miarą, jaką my mierzymy i nam odmierzą, Im bardziej my będziemy gotowi dawać, tym więcej będziemy otrzymywać. Oczywiście Pan Bóg przekracza to nasze rozumienie i nawet jak my dajemy Mu mało, to On daje nam dużo więcej. Ale myślę, że to takie zaproszenie, żebyśmy spróbowali tak właśnie bardziej dawać, nie licząc aż tak bardzo i nie myśląc tak bardzo o tym, co dostaniemy z powrotem. Święty Franciszek z Asyżu tak dobrze to zrozumiał. Jest taka piękna modlitwa franciszkańska: uczyń mnie, Panie, narzędziem swojego pokoju. I właśnie tam są takie słowa, że spraw, żebym bardziej kochał, niż był kochany, że też kiedy przebaczamy, zyskujemy przebaczenie. Kiedy rozumiemy, wtedy jesteśmy zrozumiani. Jeśli możesz, to spróbuj znaleźć tę modlitwę w internecie dzisiaj i się nią pomodlić. A jeśli nie, to po prostu tak swoimi słowami, żeby twoja miara dawania zawsze była tak ogromna, byś mógł też cieszyć się tym, co dostajesz. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.